Halo, halo. Witamy was bardzo serdecznie. Proszę bardzo. Dzisiaj kopiemy o, niedaleko zameczku. Dokładnie twierdza. To jest Dumbarton, gdzie kiedyś tam sobie tłukli się. O, tam jest taka zatoczka, taka też kiedyś była. Sobie płynie wzdłuż, a my tu dłubiemy. O, i żeby kurwa ktoś nie pierdolił, że garecik kurwa 250 czy 150 kurwa nie daje rady kurwa tam gdzie woda. Proszę bardzo. Dół na dole, dziura na dziurze. Normalnie to tu jest woda. Proszę. Jeden, drugi, 250. Proszę bardzo. Dziura na dziurze. Nie zasypujemy, bo woda sama zasypie. A w dodatku być może coś jeszcze odkryje. Jeden koło drugiego. I co znajdujemy tutaj? A jest takie miejsce, w którym się znajdują głównie pociski. Pociski. Nie wiem jak to się zwią, jak to, skąd to, co to, jak to, ale to są bardzo stare w każdym razie. Tutaj. Zaraz coś wam pokażę. To są tej wielkości. O, takie. Bardzo stare. Drugie są, jak to mi się uda wydłubać z kieszeni, bo trochę tego jest. Trochę roztrzaskany. Zaraz, o. Mniej więcej coś takiego. Tak to wygląda. Co to jest? Nie wiem dokładnie. Nie będę się tam zagłębiał, że tak powiem. Udało mi się jeszcze znaleźć tutaj kulkę. Kulka Proszę. To jest kula. No, muszkietowe kulki. Jedna mi się udała, drugą znalazła Dominika, moja córa. Zobaczymy, co będzie dalej. Nara.